Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Witam Was w poniedziałek w nowym vlogu, także zaczynamy. Ja próbuję sobie zmajstrować śniadanie yy, z czegoś, co mi tu, czekajcie, muszę Was tu gdzieś przestawić. Z czegoś, co mi tu zostało. Mam chlebek, mam jakąś wędlinę, mozzarella mini, pomidor. I tak właśnie myślę intensywnie. Powiem Wam tak, nie mogłam wstać wcale. Dzisiaj to by mi się dopiero spało. To jest taka ironia losu, nie? Jak możesz pospać, to się sama budzisz. A jak nie możesz pospać, to ci pioruny z wyrazu ściągną. Czekajcie, bo nie mam tu worka. Trzeba zaraz założyć. No i pytanie, kiedy u nas we wsi Biedronkę otworzą, bo już powiem Wam, yy, wszystko dawno jest tak jakby gotowe, ale coś słyszałam, że niby jakiś odbiór z sanepidu tam nie przelatał, czy coś takiego, ale powiem Wam szczerze, no kurde, już by się przydało tak z jednej strony, bo nawet te durne worki na śmieci się pokończyły, takie opierdoły. No ja kupuję te biedronkowe, bo one dla mnie są tutaj najwygodniejsze, są idealne na moje te rozmiary. No ale niestety muszę jechać wszędzie, to nic nie mam na miejscu. A jak będę miała na miejscu, to bo ja mam wtedy tak, pół godziny jazdy w jedną stronę, pół godziny jazdy w drugą stronę, plus godzinę zakupy, a jak są duże kolejki, to z półtora. To wiecie, no trzy godziny się robi z-, nawet z małych, zwykłych zakupów. A tak bym miała z siedem minut do sklepu, to to wszystko. Jezu, coś duży ten pomidor. Coś tu chyba przegięłam. Dobry, ale nienawidzę pomidora z lodówki. Nie wiem dlaczego, ale on normalnie zmienia smak. No ale trudno. Jestem w ogóle tak wypruta z wszystkiego. Nie mam ani jajek, ani moich ogórków ulubionych. Nic kompletnie takiego, co... No i już od dzisiaj, wiecie co, wracam na te dobre tory, bo wczoraj, a w zasadzie cały ostatni tydzień to była taka przegina.
Tyle słodyczy, tyle tego wszystkiego. Wczoraj przecież ta przepyszna zupa pomidorowa, co wam mówiłam, zupa przepyszna, ale jakby ją tak kalorycznie podliczyć, to ona sama z tysiąc miała, jak nie lepiej. Przecież parmezan, to wszystko, feta. Znaczy nie feta, tylko mozzarella. Mm, to lekko. Do tego jeszcze frytki. A, słuchajcie. Wczoraj robiłam frytki i byłam normalnie w szoku. Robiłam te frytki z ziemniaków, które kupiłam teraz w hurtowni. Ziemniaki piękne, duże, super się obierają, takie jaśniutkie, fajne. A kurwa, jakie... Przepraszam. Jak się uda, to to wypiekam. Ale jeszcze mnie trzyma. Jakie z nich wyszły beznadziejne frytki. Normalnie takie kapcie miękkie, takie jakby już leżały. Jeszcze w życiu takich frytek nie jadłam. Więc nie mam naprawdę zielonego pojęcia, co to się wyprawia. Wiem, że są różne ziemniaki do pieczenia, gotowania, sałatek i tak dalej. Ale cholera jasna, kiedyś ziemniak to był ziemniak. A teraz jest po prostu, no obrzydliwe te frytki, słuchajcie, obrzydliwe. Jakby nie to, że je zalałam keczupem tak dość porządnie, no to bym powiedziała, że wręcz niezjadliwe. Nie mam pojęcia normalnie. Idę jeść. Słuchajcie, my już po pracy przyjechałyśmy. Kokolina padnięta, chociaż powiem wam, myślałam, że będzie bardziej zmęczona, a jednak ona taka jest. Dziewczyna dość, dość. Ja zrobiłam sobie kawę, zaraz zrobię ten mój yy, super mega szybki makaron w siedem minut. Zjemy ten makaron i chciałam iść na rowery. I powiem wam, że tam, gdzie byłyśmy dzisiaj w pracy, miałyśmy zajęcia na dworze. Było tak gorąco, że ja byłam w koszulce na ramionczkach i normalnie mi przypiekło te ramiona. Natomiast przyjechałam do siebie, u mnie już siedemnaście stopni i wcale tak gorąco nie jest. Więc już powiem wam szczerze, cholery można dostać od tej pogody. Idę wstawiać wodę na makaron i działamy. Ja już na rowerku. Zosta- zjedliśmy szybko obiad i pojechaliśmy na rower. Zostawiłam wszystkie gary, wszystko będę sprzątać jak wrócę. Trzeba korzystać, bo wiecie co, jest tak, chwilę pogody i na chwilę pada deszcz. Pogoda i pada deszcz. I takie powiem wam szczerze, ale to nic, jest naprawdę, jest naprawdę przepięknie. Coś mi się tu buduje na mojej trasie, ale tak szczerze powiedziawszy, no to te tereny rowerowe to ja mam przecudowne. Wszędzie krowy, zwierzęta. Uwielbiam tą wiochę i uwielbiam to moje, jak to mówią, nudne życie. Czekajcie, bo mam zakręt. No, na szczęście nic nie jedzie. Ale widzicie, wszędzie takie krajobrazy. Trochę wieje, więc możecie mnie słabo słyszeć. Wracam do domu na kaweczkę Spa- ze spalonym obiadkiem i można się zastanawiać, co dalej. A teraz muszę was już schować, bo mam tutaj całkiem taki niezły podjazd pod górkę i potrzebowałabym chyba raczej dwóch rąk. Także do zobaczyska przy kawie. A ja mam dzisiaj w planach około dwadzieścia siedem kilometrów machnąć. Myślę, że się uda. A ja szukam ciebie, gdzie ty jesteś, a ty tutaj sobie płuniasz. Pilnujesz stada. Pilnujesz tych łabzęgów, nie? Moja mądra dziewczynka. Jak tam było ci w pracy z matką? Podobało się? Chyba się podobało. Jak tam chłopaki? Jak tam było w pracy, Koko? Zobaczcie. Oluś z dnia na dzień po prostu przechodzi sam siebie. A jutro? Pojutrze. Dla was jutro, dla mnie pojutrze jedziemy do pracy. I ja muszę tego dziadygę jakoś doczyścić, żeby on wyglądał chociażby w małej części na białego, nie? Jak tam? A bo ty siku robisz, ja mówię, co ty taka skupiona jesteś? To przepraszam, nie przeszkadzamy. Wiecie co, dzisiaj na rowerze tak muchy atakowały i to te takie małe muszki. Wyglądasz po prostu z... przecudnie. Mówię ci, Oluś, ja jestem po prostu... Tak, opierdziel go. Co on myśli sobie, żeby tak brudzić się? Matka go będzie wyczesywać nie wiem czym. No nie wiem czym ja go będę wyczesywać, mówię ci. No to natura to tak jakoś zrobiła sobie z ciebie żarty, wiesz, że cię takiego białego zrobiła. Największy brudas, najbardziej biały. Ale to tak w życiu bywa, wiesz, Olek, nie przejmuj się. Często, gęsto to jest tak, że dostaje nam się nie to, co byśmy <laughs> chcieli i trzeba z tym żyć. I trzeba z tym żyć. A wy już jesteście we dwie. Nie ciągnij matuni za ucho. Ty, niekończąca się energio. Niekończąca się energia po prostu. Chwilę poleżała, poodpoczywała, już jest z powrotem ready. Co tam, szafciku? Matka musi iść w końcu to pranie wstawić, bo przecież jest normalnie sok w trampkach. Wiecie co, sucho jak pierun, zobaczcie. Sucho po prostu jak pieprz. Nic nie rośnie. Mówię jeszcze trochę, jak nie będzie padać, to będę musiała zacząć podlewać.
No idzie ma gwiazda. <laughs> Najpiękniejsza. Co tam, kluchu? Co słychać u ciebie? Ty to masz tego brzucha i alwu. To tak lubicie koło mnie, nie? Wszyscy. Ja wiem, że lubicie, a ja lubię, jak wy jesteście. Miku, a ty co, zapomniałeś? Zagubiłeś się? Coś tam dobrego znalazłeś, ale skubiesz, łopanie. Przepyszne. Dobra, idę wstawiać to pranie, bo jeszcze musi się wyprać i ja muszę to zdążyć powiesić, bo to się do suszenia nie nadaje. Także takie buty. Muszę wypić chociaż ze dwie takie butelki, bo jestem dzisiaj na ogromnym minusie z tym piciem. Na ogromnym minusie z piciem, bo jakoś tak wzięłam sobie do pracy butelkę, ale w sumie nie wypiłam, a później już nie piłam, bo na rower, bo to, bo tamto. I tak powiem wam, że niedobrze, pamiętajcie, trzeba pić dużo wody, a skończyły mi się te wszystkie pokrzywy, niepokrzywy i muszę sobie w sumie, znaczy pokrzywy herbaty mam, ale nie mam, yy, nie mam tych tabletek takich z pokrzywą, a powiem wam, że to na dłuższą metę to jest wygodne, naprawdę wygodne, bo walniecie sobie takie tabletki, wiecie, naturalna pokrzywa jest może i nawet lepsza, no znaczy na pewno jest lepsza, tylko trzeba pamiętać, żeby ją zaparzyć. I taką też piję i nawet mam jeszcze w słoiku ususzoną z tamtego roku trochę. No i świeżą też już mam. O Jezus, no ju, o panie, to już zaraz będzie po pokrzywie. No ale właśnie przydałoby się coś troszeczkę tą, wiecie, yy... Boże, no jak ja się nie mogę wysłowić, no tą wodę z organizmu trochę ruszyć, bo po tych ostatnich szaleństwach to ja wam powiem, że nawet nie wchodzę na wagę, bo się boję. Ale ze cztery kilo to lekko. Lekko poszło w górę jak nic. No ale dzisiaj mam nadzieję, że udało mi się otworzyć sezon rowerowy. Yy, cały czas wydaje mi się, że coś mi chodzi po buzi, bo tak jak mówiłam, masę tych yy, takich meszek czarnych. Cała bluza, wszystko było do, do wytrzepania. I wszędzie właśnie czuć było, że po twarzy, po rękach obrzydliwe, no ale jest tego masa. I tak właśnie mówię, tą wodę trzeba czymś ruszyć.
Dobra, szklana już za mną. Jedną tą zaraz dokończę, a drugą dokończę na pewno, jak będę montowała dla Was film. Bo ja zawsze jak montuję dla Was film, to wytrąbię <laughs> litr, litr, no bo to jest litr, tak? Czy, czy zero siedem? Czy zero siedem, bo nie wiem. Popatrzcie, jak na złość jest nieopisane, ale wydaje mi się, że to jest litr. Nie, guzik osiemset czterdzieści, czyli tu nie ma litra. Jak tam, kokulinku? Wszystko dobrze? Boże, jaka ty jesteś brudna, wszystkie śmieci pozbierane. Wstawiamy zmywarkę, bierzemy się za zmywarę. Co, Matunia? Co moje dziecko? Oj, widzę, że już cię Koko ugluciła i to tak konkretnie, co? Konkretnie cię Koko ugluciła. Trzeba włożyć zmywarę. Trzeba włożyć zmywarę. Mm. Usta mam trochę pomalowane, to wiesz, nosa ci daj wytrę. Trochę ci ubrudziłam. Yy, coś miałam mówić. Jak myślicie, dziewczyny i chłopaki, czy już jest czas ściągnąć letnie rzeczy ze strychu? Pytam, bo nie chcę, żeby było na mnie i nie chcę, żeby była powtórka z rozrywki z zeszłego roku, gdzie ja na początku maja wszystko wyciągłam, a później wszyscy płakali przez dwa tygodnie, że jest zima. I sama musiałam jeszcze iść na strych po zimowe spodnie. Pamiętam to jak nic, bo jeszcze jest nagrany z tego vlog, gdzie ja staszczyłam te pojemniki plastikowe z tymi rzeczami, coś tam przeglądałam, patrzyłam, co tam jest, a potem się zrobiła taka kicha, że już się nic nie odzywałam, żebyście mnie nie zjedli. Chociaż ja mówię, ja tą publiczność swoją, publiczność, widzów, no was tutaj zebranych, zaprzyjaźnionych na kanale, mam naprawdę fantastycznych. Zarówno tych starszych, jak i tych, którzy są ze mną od początku, jak i tych nowych, którzy niedawno doszli. Właśnie a propos wszystkich nowych, witam was bardzo serdecznie. Rozgośćcie się, róbcie sobie kawkę, herbatkę. Jak chcecie, to coś mocniejszego, a co? I zapraszam was zawsze na, raczej codziennie na, każ- na każdego vloga. No chyba że mnie coś powstrzyma nieraz. Zdarzają się takie sytuacje, ale powiem wam szczerze, że przez rok to może nie nagrywam dwa tygodnie w roku. No ostatnio miałam na przykład tydzień przerwy, jak byłam chora. Ale tak to raczej staram się tutaj być codziennie. Chociaż po kawałku filmu. Boże, jak ja dzisiaj mówię, <laughs> chociaż po kawałku. Chociaż kilka minut filmu, bo dlatego, że coś myślałam, coś wam chciałam pokazać i, i już nie pamiętam co. A nie, wiecie co, chciałam sprawdzić pogodę.
Wtorek dwadzieścia jeden, środa dziewiętnaście i deszcz, czwartek osiemnaście i deszcz, piątek osiemnaście i deszcz, sobota dwadzieścia, niedziela dwadzieścia jeden, poniedziałek, wtorek, środa dwadzieścia jeden, dwadzieścia, osiemnaście. Taka temperatura u mnie, więc tragedii nie ma, chyba już można te rzeczy. A wy już powyciągałyście? No weźcie mi tu powiedzcie, czy wy już wyciągnęłyście, czy wy się jeszcze czaicie z wyciągnięciem? Bo tak szczerze powiedziawszy, to ja wam powiem, że ja dzisiaj przeżyłam y, kilka pór roku, bo tak, w pracy jak byłam, było tak gorąco, że byłam w koszulce na ramionczkach. A już na rower poszłam w bluzie u siebie, tak jak teraz, więc ta pogoda jest naprawdę różna. Co mi się tu nie mieści? Co mi się tu nie mieści i dlaczego? Chciałam się dowiedzieć. Proszę mnie tu nie denerwować, tylko wskakiwać do tej zmywary. No. Czekajcie, coś ja tu jeszcze mam do dołożenia? Czy nie? Kupiłam sobie ostatnio te szklanki, co wam pokazywałam. I cholera, nie popatrzyliśmy, te z podwójnym dnem na kawę. I one nie są do mycia w zmywarce. A i tak ktoś je wsadził do zmywarki, no bo pewnie nie wiedział, bo ja rozpakowałam. Pudełka wyrzuciłam. Kokolino, nie buszuj w zmywarce. Już matka wrzuca tabletkę i będzie się prało. Kto jeszcze nie wie, tabletki z Action, te tańsze, wszystkie są mega, sprawdzają się super. I naprawdę, dziewczyny, można na tym sporo przeoszczędzić. Koko, zabieraj głowę. Stawiamy gary, niech się myją. A co, nie? A co? Boże, marchewkę jadłaś. Marchewkę jadłaś, taka była dobra. Taka była pyszna marchewka, nie? Być matko, pyszne było. A jak ty tak w ogóle nic nie jesteś zmęczona? Czekaj. Tak nic nie jesteś zmęczona? Byłaś dzisiaj w pracy z matką. Pracowałaś i dalej masz siłę gryźć. Kokula, nie wal mnie tą ręką. Bardzo ja ciebie prosić. Zobacz, tak można się ukochać, tak. <laughs> Ty lewku jeden. Widzisz, Mati, co ona tu odstawia? Próbujesz znowu zjeść mamitkę. Oj, kokolinka, kokolinka, dziewczyno, aleś się rozwścieczyła. Boże, skąd ona ma w sobie tyle energii, to wiecie co, to jest aż niewiarygodne. Przyjechała, pospała, owszem. <laughs> Jest. Aleś mnie normalnie przyhaczyła, aż ja się sama zaskoczyłam. No i bluza do prania. No i tyle by było matki czystej. Tyle by było matki czystej, wiesz? Czekaj, bo... Czekaj, Coco, stop. Nie. Czekaj, bo ja mam pełno twoich włosów teraz. Matko jedyna. Ależ ty się lenisz, hej. Dobra, już Kokula, już, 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 już dość, naprawdę. Już dość, dziewczyno. Jezu, wiecie co? Tak akurat miałam pomalowane błyszczykiem usta. I tak mi się przykleiła całym tym swoim łebkiem. I powiem wam normalnie, usta mi się okłaczyły. Także takie widzicie historie. Także tak, u mnie dzisiaj nic wielkiego, nic odkrywczego, nic ciekawego. Yy, poczekam, aż wymyją się naczynia, wyciągnę naczynia, wypierzy się pranie, powieszę i jeszcze muszę wstawić, tak jak mówiłam, dwa. Wyedytuję dla Was film. I patrzcie. Nie wiem, czy to widać. Zobaczcie, jaki już odrost. Dwa tygodnie, no, albo nawet niecałe dwa tygodnie. Nie pamiętam właśnie, kiedy farbowałam, ale to więcej nie będzie, coś w okolicach dwóch tygodni. I już taki skunks, mówię, te blondy są... Yy, no ja lubię blondy najbardziej, miałam już wszystkie kolory świata, ale blond lubię najbardziej. Ale tak mnie denerwuje yy, ten właśnie odrost szybki, że to jest jakaś masakra. Muszę... Poczekajcie, jak już tutaj siedzę z wami, to muszę to przetrzeć, bo przecież mnie tu coś zaraz strzeli. Taka szuflada upierdzielona, że normalnie szok. I to wszystko kokolinki sprawka, bo to na jej wysokości. O, tutaj też. Widzicie, ja to nawet vloga nie mogę nagrywać spokojnie. Ja sobie muszę jakąś robotę znaleźć. Jak to mówią. E, ale ja tu nie powinnam siadać, bo jak tu usiadłam, to teraz widzę, gdzie tu trzeba przetrzeć i jakie to wszystko brudne, proszę Państwa. No ale niestety, przy dwóch psiurach i białych meblach to tak jest. Chociaż i tak powiem Wam, że ja zawsze powtarzam i powtarzała będę, że milion razy bardziej wolę białe meble Do sprzątania niż jakieś ciemne i brązowe i te niekończące się cholerne kurze. W życiu bym już się nie zdecydowała na brązowe meble. Kiedyś mieliśmy, powiem wam, nawet tu na dole w pokoju właśnie, brązową komodę, brązowy taki kredens, ławę brązową. W życiu więcej. W życiu więcej. Przecież to i to my mieszkamy, słuchajcie, na takim zadupiu, że tu naprawdę nie ma jakiegoś ruchu samochodów. A i tak było tak przekopane, bo można było to ścierać dwa razy dziennie. Powycierałaś, obróciłaś się dwa razy i można było wycierać z powrotem. Także nie, nie, nie. Wolę białe. Dużo szybciej, a jeszcze ja mam te lakierowane meble. To powiem wam, że to się moment wyciera. Naprawdę moment. O. Nie ma naprawdę tragedii. Także, no i widzicie, obleciliśmy kuchnię, jeszcze tu za wami muszę wytrzeć, ale to za chwilę. Cóż, moi drodzy, ja jeszcze muszę tu poodkurzać, bo na podłodze już jest hu, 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 kłaczków tyle, że masakra. Dziękuję wam pięknie za dzisiaj. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć. Pa!